Siema, ja jestem Zwykły, dzisiaj będziemy sobie grali w Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście, na którym spróbujemy zrobić prawdziwą polską nowoczesną farmę. Oby się udało nam to zrobić. Właśnie, gdzie kupiłem, to dobra, zacznijmy od tego, że kupiłem sobie teren mm, z domem, jakimś podwórkiem, na którym kiedyś była farma, więc może coś się stanie. Tam może coś znajdziemy, jakieś pozostałości, bo to będzie nowa farma, New Hollandy, wszystko po prostu. Ale tu jest moje autko, ale, ale zanim pojedziemy na naszą farmę, jeśli jesteś nowy kan- na kanale, to strzel subika z dzwoneczkiem, to pomoże mi się rozwijać. Zostaw lajka pod tym filmem, bo, bo jak nie, to jesteś złym człowiekiem. I w komentarzu hashtag powrót, ponieważ no nie było mnie na YouTubie ponad trzy miesiące i musieliście oglądać stare filmy, które no ich nie jest za dużo, siedemnaście jest ich chyba tylko, więc dobra. Zaczynamy sobie jeździć i na dwadzieścia subskrypcji będzie jakiś ukryty special, mm, lepszy niż ten na dziesięć. Postaram się, żeby po prostu był on lepszy. Mm. No, więc tu jest Romanówka, tutaj musimy sobie skręcić. No dobra, no i jedziemy. To jest ten teren większy. Podjedziemy sobie tu i otworzymy sobie bramę. Dobra, i wchodzimy. Raczej wjeżdżamy. Dobra, tu widzę, że będziemy mogli parkować sobie. A więc postawię może to autko po prostu tutaj. Mm. Dalej. Tu jest kultywator, dobra, nie przejmujmy się na razie nim. Zamknijmy blam, bramę. No i w tym odcinku będziemy ogólnie penetrowali naszą farmę, zapoznawali się z nią i, i może zrobimy jedną pracę polową. No, więc tak. A, a to na sam początek przykuł uwagę kultywator. Hmm, kultywator. Ciekawe, po co to kultywator? I przyczepa. Widać, że to kiedyś była farma. Na pewno jakaś maszyna musi zostać. Ja chcę coś odkryć. Tam jest coś jeszcze. Ale dobra. Kombajn, polski bizon, kurde, tu nie spodziewałem się tego. Tutaj ładnie ma silniczek, widzimy. O kurde. Nie wiedziałem, nie spodziewałem się. Ale my mamy kombajn pierwszy. A raczej ostatni. Dobra, no to może podejdźmy jeszcze tam do siewników. Znaczy do siewnika. Tu mamy, ale najpierw podejdźmy tu do kurniczka, bo tu mamy jakieś ewidentnie zwierzątka. Czy powinniśmy je mieć, bo ich tu nie ma. Po prostu. Hmm.
Tu w przyszłości będziemy chyba mogli kupić kury, ale to później. Najpierw przyjrzymy się temu siewnikowi. On wygląda podejrzanie. Te wszystkie rzeczy yy, nigdy nie pozostałyby, chyba że kupiłem ten teren z maszynami. Dobra, najpierw przejdźmy się po tych wiatach i tutaj jest jakaś betoniarka i coś do przycinania drewna. No spoko. To nie przykuwa mojej uwagi, ale chciałbym zobaczyć, co jest w tych drzwiach. Tu nie mamy nic. Ursusik, polski Ursusik. Dwa Ursusiki. Mamy dwa Ursusiki bez kabiny. O, jaka świetna rzecz. Mamy dwa traktory. Super. Nie spodziewałem się w ogóle traktorów tu na tej farmie. To jest coś podejrzanego. Ja w to nie wierzę po prostu. To, to, nie, to, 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 to nie może być prawda. Hashtag powrót, pamiętajcie. No dobra. Skoro tu był traktor, to co może się kryć tu? Przykładowo w tej. Okej, mamy tu traktorek piękny, kolejny Ursusito, trochę nowszy. Okej. Czy w pozostałych drzwiach nic nie ma? No to tak wygląda nasza świetna farma. O kurde. Mm, nie spodziewałem się, że będziemy mieli traktory. A i taki ten początek, taki trochę taki wstępny, taki, taki jakby z zachwycenia. Po prostu na ty, na, tutaj będziemy robili polską farmę, Ursusy, wiecie, bizony, tego typu rzeczy, Zetory będziemy mogli kupować, kupować nowe i takie rzeczy. Będziemy testowali różne rzeczy do y, takich, y, będziemy po prostu oglądali różne Zetory, Zetory, będziemy kupowali nowe traktory albo je po prostu zmieniali. Nie będziemy cały czas posługiwali się tymi starymi Ursusami, które przypadkowo w ogóle nie ustawione były i nie znaleźliśmy ich specjalnie, bo, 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 się sko- bo, bo, bo nie było wstępu. No, to wygląda to tak wszystko. W miarę jest ok. Mamy chyba dwa pola. Mm, tak, mamy dwa pola. Na jednym jest bawełna. To jest bardzo źle. A na drugim jest rzepak.
I ja nie chcę tego pola z bawełną, dlatego go sprzedam. I tu na start musimy sobie kupić jakieś małe, nie za duże pole z rzepakiem, ale też tak, żeby nie było do niego też za daleko. Tego kupimy sobie jeszcze pole obok sklepu Grosik. Tutaj. Czy, no dobra, no to to jest to, sześćdziesiąt pięć. Kupujemy jedenaście tysięcy. No dobra, no i możemy zaczynać. Mm, no to co? Najpierw zrobimy sobie coś takiego, mm, że sprawdzimy, jak wyglądają nasze pola. Czyli weźmiemy naszego wyścigowego potwora, otwieramy blamę, bramę, no i jedziemy, no. Moi drodzy, robię sobie mapkę, bo ja nie jestem, jestem w zerowych procentach z nią zapoznany, nie znam tej mapki. O kurde, co tu się stało? What? Co się dzieje? Oh my god. To tak nie powinno wyglądać, e, dlatego to szybko zrobimy, e, tak szybciutko, w ogóle, w ogóle nikt nie zobaczy, e, że przez chwilę autka zniknęły. Hm, dobra. I możemy jechać dalej, bo jak będzie taki zamęt na drodze, będzie słabo. Ja nie chcę właśnie takiego zamętu na drodze. Okej. Nie wiem, co to było. Co to był za odgłos? Dziwny. Ale najpierw pojedziemy do... Dobra, najpierw pojedziemy do tego sklepu, co jest obok sklepu Grosik. Dobra, to pole będzie takie trochę dalej. Ale od razu sobie kupimy chlebek. Hehe. <laughs> mm, humorek dziesięć, dobra.
Dobra, za chwilę wracam. Zrym, zrym, dobra. Gotowe? Wszystko w gotowości. Chciałbym zobaczyć jeszcze, to jest pole jest tu, więc jest za tym sklepem. A więc ten, to autko zostawimy sobie pod sklepikiem i sprawdzimy, co jeszcze na tym polu, jak ono wygląda. Polo będzie trzeba zaorać. Dobra. Spoko. No to będziemy orali. Dlatego w dzisiejszym odcinku będziemy robili, tak jak obiecałem, jedną pracę polową. Każdy odcinek będzie nazywał się typu y, sadzenie albo coś w tym stylu. Albo wiecie, jak się skończą takie tytuły typu sadzenie, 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 czy coś tam, czy sianko, y, to o kurde, a, sąsiad nie będzie zadowolony. To po prostu będziemy jakby, nie wiem, no jaki, to na pewno, na pewno spróbuję zrobić ze sto odcinków z tej farmy. Nie wiem, du-, będziemy, ja, ja postaram się nagrywać dużo takich właśnie zbierania i w ogóle. I jedziemy dalej. Przykuwa moją uwagę. Nie wiem, czy to ze mną jest coś nie tak, ale słyszę jakiś dziwny odgłos. Nie wiem. Dziwny odgłos, nieprzyjemny. To jest po prostu jakieś zwierzę, czy coś podobnego, co miało udawać przynajmniej to zwierzę. Po prostu tak brzmi i tyle. No, trochę dziwne było. Dziwne odgłosy, mogli dać trochę lepsze. Ale spoko. Tam pewnie jakieś zwierzę na drzewie było czy coś. Byłem przez chwilę ciszej, tak nie wiem czemu. No, a nasz wiem, ale... Dobra. Nosujemy, które drzwi, które drzwi. I otworzę te. No i bierzemy czerwonego Ursusika na tą pracę polową. Mam nadzieję, że kolega sobie poradzi z naszym wyzwaniem, na którym będzie musiał zaorać pole numer sześćdziesiąt pięć.
Nie, nie, postaram się nie robić filmików z tego farminga typu czterdzieści minut, bo to będzie chyba was zanudzało, takie ciągle patrzenie na traktorka przez czterdzieści minut, więc postaram się te filmiki robić do dwudziestu minut. Mamy ogólnie dwanaście minut filmu, więc no myślę, że za chwilę kończymy y, orać. Nie, tu coś jest. Nie wiem. Ja wiem, to są niby ptaki na drzewie. Ale okropnie im to wyszło. Nie chciałbym takich ptaków w realu. No. Nie, to jest wada mapy chyba te auta. To jest żart jakiś. Ja tu próbuję w symulator się bawić, a tu korek jakby nie mogli się wymijać. Dobra, nieważne. Jedziemy na pole numer sześćdziesiąt pięć, czyli nasze drugie pole. A w kolejnym odcinku sprawdzimy, co się dzieje na polu osiemdziesiąt pięć. O, sześćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć. Tylko dwadzieścia się różnią numerki. Ciekawe. Może jeszcze kupimy pole dziewięćdziesiąt pięć, sto pięć, sto pięćdziesiąt pięć, dwieście pięć, dwadzieścia pięć. A nie, tu nie ma dwieście pół, tu jest maksymalnie sto pięćdziesiąt. Nie ma, e, ten, nie ma dwieście pół, bo tutaj to myślałem, że jest, a tylko dwudziestki są tylko tak obok siebie, mega blisko. Tylko jestem ciekawy, jak ja do, bo tam widzieliście, jak ja to zrobiłem. Nie, nie, jestem ciekawy, jak tam jest dojazd na to pole, bo trudno mi to zlokalizować, ten dojazd. Przecież muszę jakoś dojechać do mojego pola. Widzę, że będę musiał... Nie, no tędy nie przejadę, to jest pole czyjeś. O kurde, będę miał problem. Albo i nie. Widzę, że wjazd na to pole jest po prostu za sklepem. Tyle. Ale nie wiem, czemu ten kurczę traktor... Dobra, nieważne. Przejedź, przejedź, okej. Ono nie jest szerokie, tylko długie. Najwyżej to podzielimy na parę odcinków. Yy, raczej nie. Zrobię to w jednym. Chyba że no wyjdę ponad te dwadzieścia minut. No to wiecie, o co chodzi. Spróbuję zrobić... No nie będę was przynudzał aż tak, no. Nie wiem, no. Tak mi się wydaje, że nie powinienem robić filmików, które mają, nie wiem, czterdzieści minut.
Ale spróbujemy tu coś zdziałać. Nie no, to będzie szybkie, po prostu parę pasków będzie wystarczy robić, bo ogólnie pole jest długie, ale tylko parę pasków, parę pasków będzie trzeba zrobić. Nie wiem, czemu mój traktor tak wolno, kurczę, jeździ, ale nieważne. Y, jeśli, dobra, to możemy jeśli trochę sobie porozmawiać. Mm, pamiętajcie, hashtag powrót. Y, jeśli chodzi o Brawl Stars, y, odcinek może się pojawi. Y, jak wygląda moje konto? Mam teraz ponad osiemdziesiąt, no Boże, osiem tysięcy pucharków. Yy, ostatnio widzieliśmy się na odcinku Brawl Stars, jak wbiłem Tika, to, to było cztery tysiące pucharków wcześniej, czyli tak z sześć miesięcy. Nie wiem ile dokładnie. A, tu jest dróżka na to pole. Okej, to ale będziemy zajeżdżali chyba za sklep, bo najłatwiej będzie mi zajeżdżać za sklep. Nie wiem, czemu to oram tutaj. Przecież to się tak nie powinno orać dookoła. Się będę robił... Będę robił takie paski chyba. Nie wiem. Piszcie mi w komentarzu, jak lepiej orać. Czy tak, czy tak. Nie wiem. Niektórzy uważają, że y, oranie o tak jest dookoła jest najlepsze. Niektórzy tak, więc ja, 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 ja po prostu doradzajcie mi, ja będę sprawdzał wasze sposoby na oranie i wybiorę któryś. Nie będzie nagrody, od razu mówię, łe. No, więc tak. Jeśli chodzi o Stick War Legacy, to raczej mogę zrobić mogę zrobić kolejny odcinek z przetrwania, bo nie wiem, bo były dwa ostatnie, w dwóch odcinku, po drugim odcinku umarliśmy. Nie wiem, może spróbuję zrobić tak, że trzy odcinki przetrwamy. To by mogło być nawet wyzwaniem. No ale żebym yy, mógł to zrobić, to musicie wbić yy, tak, no. Yy. Dobra, pomyślmy. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Farminga, musicie wbić trzy łapeczki w górę, a jeśli chcecie kolejny odcinek z Stick War Legacy, musicie wbić jedenaście łapeczek w górę. Czyli musi wbić łapeczki ponad połowa mojego kanału. jedenaście łapeczek w górę, Stick War Legacy, trzy łapeczki w górę, Farming. Nie, nie obiecuję, że to będzie od razu, ale postaram się wrzucić yy, kolej, w tym tygodniu yy, kolejny odcinek. Wiecie, jak yy, na przykład w poniedziałek yy, wrzuci, wrzucę już odcinek z Farminga, jeśli bijecie te trzy łapeczki w górę. No dobra, spoko.
A musicie wbić trzy łapeczki w górę, bo inaczej nie nagram odcinka z farminga. Na sto procent mówię wam, że tak będzie. No więc wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. A i mówcie, czy wolicie polską farmę, czy bardziej taką nowoczesną, bo mogę dla was przygotować po, nie wiem, po jakiegoś, po, może, nie wiem. Nie, nie mogę się zdecydować, jak to powiedzieć. Nie wiem, później mogę przygotować dla was serię, gdzie będziemy jeździli z samymi nowymi maszynami, a nie takimi Ursusami. Chociaż wo-, ja wolę klimacik Ursusów, a nie takich nowych maszyn. Ale to sprawdzimy. Jeśli chodzi o pozostałe serie na moim kanale, co byś wolał, chyba zostało już zakończone definitywnie, bo to ma... Nie wiem, to było najgorsze według mnie. Chyba najgorzej mi wychodziło ogólnie nagrywanie co byś wolał. Więc ja nie chcę nagrywać, mi się wydaje, co byś wolał, bo to będzie bez sensu. A jeśli chodzi o animację z Pepą, hmm, chyba nie będę jej wrzucał. Wiem, ostatnia Pepa miała najwięcej chyba wyświetleń z wszystkich filmików, jakie mam na kanale. No to nie wiem. W kolejnym odcinku, jeśli tutaj będzie jedenaście łapeczek w górę, będzie Stick War Legacy. Jeśli chcecie kolejną animację z Pepy, to musicie wbić pod drugim odcinkiem z Farminga czternaście, no. To nie będzie tak łatwo, bo ja te Pepy, no, nie chcę tego robić. Nie, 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 nie robię, kurde. Yy, to, to, to nie na tym ma polegać kanał gamingowy. Nie no, kanał. Dobra, nieważne. W kolejnym odcinku, jak wbijecie czternaście łapeczek w górę, czyli wszyscy będą musieli wbić łapeczki w górę, no to zrobię animację. Nasza nowa stodoła, drugi odcinek. No albo coś innego. Piszcie w ogóle, co chcecie na kanale. Ja uważam, że farming będzie bardzo dobry na kanał, dlatego ja będę nagrywał na pewno odcineczki z farminga. Ale jeśli chcecie inne gry, to piszcie w komentarzu. Od razu mówię, że Minecraft odpada, bo, bo tak. Z Fortnite'a mogę nagrać jakieś odcinki. Był jeden, ale nie wiem, czemu był bez głosu. Szkoda, nie? Yy, nieważne. Hmm. Już za chwilę skończymy orać pole, jest dwadzieścia minut filmiku. No to zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie no. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, mm, poczekajcie. Sobie pójdę do moich ziomeczków. No i chciałbym wam właśnie powiedzieć, że z ziomeczkami chcę zakończyć ten ładny odcinek. W kolejnym odcinku będziemy siali i dokończymy orać i będziemy siali to pole i zobaczymy, co będzie w, na drugim polu i na drugim polu będziemy robili pracę w kolejnym odcinku. No i ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, hashtag powrót, łap, trzy łapeczki w górę, kolejny odcinek z farminga, jedenaście łapeczek w górę, kolejny odcinek ze Stick War Legacy. No, a ja no powiem wam yy, papa, ale pi piszcie w komentarzu, jakie chcecie gry i pamiętajcie, hashtag powrót. Elo. Ziomek, wiesz, że będę nagrywał farminga? Co się tak gapisz? Czekaj. Co mi powiecie? Nic? A, bo ja właśnie tak zakończyłem y, orać pole. Tak, odcinek nagrywam na YouTubie. Jak zwykły koleś z miasta, zasubskrybujesz mnie? On będzie mnie subskrybował, on będzie mnie subskrybował. A, e, papa.